Cześć wszystkim, z tej strony Mr. Zubi, to jest Stranded Deep i płyniemy sobie na jakąś nową wyspę w poszukiwaniu tych drzew. Tam jest nasza wyspa startowa, tam jest wyspa, na której aktualnie mieszkamy i płyniemy tutaj na jakąś nową. Mam nadzieję, że jakieś tutaj będą palmy do ścięcia, bo generalnie jak widzicie trochę powiększyłem tratwę. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś ułożyć, na przykład ścięte kłody, żeby z niej popłynąć sobie, przerobić je na deski. Palmy chyba są z tego co widzę. I jeśli się nie mylę, to tamta wyspa, którą tam widać, teraz będzie tak w rogu, to może trochę lepiej widoczna. O kurde, wypływałem, to byłem napity. A teraz mu się pić chce. Może kokosy będą. Na tamtej wyspie zbierałem wtedy kamienie. Na tej wyspie mnie nie było, więc mam nadzieję, że ona będzie w miarę bezpieczna, że nic tam nas nie zje. Mówię, w tym momencie ja bym chciał w takim razie znaleźć kokosa, żeby się napić. Ściąć parę tych palm, ułożyć tutaj na tratwie i uciekać do domu i dalej budować. Nie wiem, jak to jest z takim dobijaniem do brzegu, czy ja tą tratwę mogę uszkodzić, wpływając tak za szybko albo coś. Nie wiem. Dobra, wciągnijmy ją na brzeg. Właśnie, tak, żeby można było potem te belki jakoś układać tutaj na niej, żeby to potem nie spadło. Dobra, niech jakoś tak będzie. Dobra, widzę dużego kraba. I widzę kokosy, widzę kawałki metalu. No, wspinaj się. No, kolego. Dobra, tak sięgnął. Okej. Mało to. Mało, mało, mało. Tutaj mam jeszcze nisko dwa kokosy, to je szybko wypijmy. Dobra. Aż mi nawet trochę Zaschło. Czy już trochę lepiej? Już trochę lepiej. Dobra. To spróbujmy ściąć teraz to drzewo i zaciągnąć je na tą tratwę. Zobaczymy, czy to w ogóle się sturla, czy się nie sturla, czy to da radę dowieść, czy nie da rady. Wow! Okej. Nie leć w tamtą stronę, bo to po tamtej stronie wyspy jest ten krab. Chodź tu, palemko. Raczej tutaj. No i tak. Spróbujmy to położyć. Jak to wygląda? Może... O! Może powinienem te liście może jednak odciąć i tutaj zostawić. Spróbujmy, bo to chyba nie będzie wygodne. A na tych liściach bardzo mi nie zależy. Najwyżej kiedyś się je zabierze. No tak, ale ściągnęło mi całość. Ech, dobra, jeszcze raz. Zróbmy podejście. Wow. Tak. I teraz ten... Wow, wow, wow. Do góry. Do góry, do góry. No, powiem wam, że <laughs> nie wiem, jak to będzie działać. Ale powiedzmy, na razie jedna leży. Tylko że ja mógł coś z tego sensownie zbudować, to bym potrzebował ich więcej niż jedną zabrać. Dobra, zetnijmy sobie teraz jeszcze tą małą. Tych największych to tam widzę, że nie mam co nawet próbować kłaść, bo to z tą był problem już. Okej, tutaj sobie położymy i zetniemy te liście. Dobra, aż nawet za bardzo. Widzę, że ta wyspa też jest niegłupia. Sporo statków jest wokół. Także tutaj trzeba będzie zrobić jakąś większą wycieczkę, tylko że się bardziej uzbroimy wtedy na pewno. Żeby tutaj tych krabów powybijać. Okej. Czy to już odpadło? Tak, odpadło. Dobra. No to zanieśmy teraz te belki.
Tyle ja tu będę miał... O, te dużo lepiej. Tam mam podwójną. Tutaj te pojedyncze, czyli to będą 4 deski w tym momencie, tak? Kurde, trochę kiepsko, że to z takiej belki tylko 4 deski. Znaczy jedna deska wychodzi z takiej belki. No dobra, ale widzę, że te pojedyncze dużo lepiej się zachowują na tej tratwie. Przynajmniej na razie w stanie spoczynku. <clears throat> Zobaczymy, co będzie, jak ruszymy. Dobra, zetnijmy to. Tak naprawdę jakby dało radę tą tratwę większą jeszcze zbudować, to też pewnie by się to inaczej woziło. I by było lepiej, łatwiej, prościej. Dobra, odpadło. Nie przegapiłem teraz tego momentu. Dobra, i jeszcze raz, dobra. Chodź tu drzewko, chodź. Czyli tam mamy 4, to i nam dojdzie kolejne 4. Czyli to będzie 8 desek. Na pewno muszę podłogę zrobić w tratwie. Już coś chyba za długo bije. No właśnie. Na pewno będę musiał zrobić podłogę w tratwie. Nie pamiętam, z ilu desek się to robiło. No i do tego naszego domku, żeby było, prawda? Może sobie zobaczmy. Vehicles, podłogi z 2 desek. Czyli te dwie belki jakby nam pójdą na podłogę. Dobra. Ja też nie wiem, jaką ta tratwa ma nośność za bardzo. Pamiętajcie, że jak próbowałem pierwszy taki eksperyment zrobić, czyli takie luźne, fizyczne rzeczy położyć na tej naszej tratwie, tej pontonowej, skończyło się to w ten sposób, że ona poszła na dno, jak ją wyładowałem kokosami. Pytanie, czy to tylko ona miała takie właściwości, żeby zachęcić nas do budowy jednak takiej tratwy o takiej. Czy każda tratwa ma takie ograniczenia i zaraz tutaj będziemy mieli z tym kłopot. Dobra, czyli jeżeli to pójdzie na tratwę, na podłogę, to mamy 6 desek. Mało, ale boję się, że ja po prostu więcej nie dowiozę. Nie wiem, jak z tym w ogóle pójdzie. Także może po prostu sobie zróbmy test, jak to zadziała. Okej, widzicie? Tak to działa, że to poszło na dno. Dobra, a jak ściągniemy część?
To co się dzieje? Dalej leży na dnie. Jak ściągniemy jeszcze jedną kłodę, to ona tak trochę dryfuje. Okej, ale ze mnie ciołek. Oficjalnie. <laughs> Ja nie sprawdziłem, że przecież belki tam się mieszczą do kieszeni. Okej. No dobra, czyli ja po prostu muszę tak naprawdę przyjechać z kieszeniami pełnymi skrzynek i w ten sposób to przewieźć. Właśnie, bo teraz nie mam już miejsca. O! Co ja w tej skrzynce przywiozłem? Bo tą skrzynkę tam po drodze z wyspy zabrałem. Jednej. Liścia palmy nie chcemy. Czyli ja to zaraz mogę zrobić, tak? Liścia palmy wyrzucić. Ok. I tego nie podnosić. Co jest? No dobra, i to po prostu nam się nie stakuje, czyli tam jedna nam się zmieści do środka. Tu nam się jeszcze to udało podnieść. Aha, tylko teraz nie mam miejsca na... Jak ja wyglądam z jedzeniem? Chce mi się jeść? Tak, więc zjedzmy sobie ten kawałek. Okej. To spróbujmy teraz. Tamto mamy w kieszeniach. I jest ciemno, nie wiem, czy ja trafię do domu. Jak trafię, to się widzimy na miejscu. Okej, nie zdążyłem uruchomić nagrywania. Przed chwilą fala mnie przewróciła. Jak widzicie, zgubiliśmy naszą tą jedną belkę, co mieliśmy tak luzem na tratwie. Sobie spadła, poszła na dno. Co ciekawe, mechanizm był taki, że tratwa praktycznie położyła się bokiem. Belka spadła, ja cały czas siedziałem, nie wywaliłem się z niej. I po wszystkim, jak straciła ciężar w postaci belki, to się podniosła z powrotem na wodę i płyniemy sobie dalej. No trochę szkoda, szkoda. Na pewno bym te belki wykorzystał i by fajnie się przydały. No ale co zrobić, no. Tak to niestety bywa. Dobra. Płynę do jakiejś wyspy. Szczerze, nie mam pojęcia, czy to jest moja wyspa. Bo trochę po ciemku płynąłem i się chyba trochę zgubiłem. Więc może być wesoło.
Wydaje mi się, że gdyby to była już tutaj ta nasza wyspa, to powinienem widzieć te fundamenty gdzieś z tej strony już postawione. I nie wiem, czy nie powinno być widać gdzieś światło już od latarni, która tam na plaży leży sobie. O. I nie kojarzę tego wielkiego słupa, który tam sterczy. Także... No, to nie wygląda na naszą wyspę, tym bardziej, że ma palmy nieścięte. O! No to tak, to tego się <laughs> obawiałem, że będziemy mogli się zgubić. Dobra, tam teraz za masztem nie widzicie, o teraz trochę jest kolejna wyspa, także płynę w jej kierunku. Do zobaczenia za chwilę. Włączyłem nagrywanie z powrotem, bo coś tutaj znalazłem dziwnego w wodzie. Nie wiem, czy coś zobaczycie, jak to na nagraniu będzie wyglądało, bo jest noc i jest ciemno. Okej. Dobra, coś tu się wydarzyło dziwnego. Coś tu... Dobra, pasek życia, jakieś zwłoki. Okej, to nie jest ten moment chyba. Jakiś wskaźnik mam na ekranie żółty. Dobra, ja chyba stąd uciekam. Nie chcę wiedzieć, co tu pływa i mnie goni. Kurde, wy tu pewnie nic nie zobaczycie, ale to coś tutaj chyba za mną płynie. Dobra, dopóki nie będzie widno, to ja dalej pauzuję. Mam nadzieję, że już przed tym czymś ucieknę. I dalej szukam domu. Okej, słuchajcie, wyszło słońce, jest dzień i płynę na wyspę, na której jest tylko takie jedno drzewo na środku, plus sporo statków wokół, więc chyba znaleźliśmy tą naszą wyspę początkową. Czyli tam powinna być nasza wyspa i też by się zgadzało, tam są tylko jakieś krzaki na środku, nie widzę żadnych palm. Także odbijamy i płyniemy w tą stronę. W nocy nie wiem, co ja tam spotkałem, to co widzieliście wcześniej na poprzednim ujęciu. Ten napis The Meg, jakiś wskaźnik i jakiś rekin mnie chyba tam gonił w tej tratwie. Plus to na środku, co mijałem, to chyba jakieś zwłoki leżały, jakiegoś wieloryba, jakby coś takiego.
Więc jeśli coś wiecie na ten temat, to możecie dać mi znać w komentarzu, co to jest. Tak jak ja teraz płynę, żeby do tego trafić, no to tak mniej więcej na wschód będę musiał płynąć. Jeżeli to jest faktycznie nasza wyspa. Ale tak wszystko na to wskazuje. Także ciekawe, czy tutaj może dodali jakichś bossów? Z czymś tu trzeba walczyć? Coś tu trzeba zabić i pokonać? Jakiegoś mega rekina? Meg. Był chyba kiedyś taki rekin Megalodon? Mówię z pamięci, zupełnie wymyślam, więc nie wiem, czy jakoś nie przekręciłem tej nazwy. Ale to jakiś taki prehistoryczny chyba rekin, olbrzymi, wielki. Więc może coś takiego tutaj pływa w tych wodach. O, dobra. Chyba coś tam na wyspie widzę, jakieś już... Czy to może nasze fundamenty? Chyba tak, dobra. O matko, trochę się wystraszyłem, że nie trafimy do domu, że to będzie nasz koniec, że zginiemy marnie. I trzeba będzie na jakiejś wyspie wszystko od początku zaczynać, budować. O nie, to by było straszne. Tak, to już na pewno nasze fundamenty. Wyraźnie to widać. O, także udało się. Taki północny wschód nawet bym powiedział. Tam, żeby trafić z powrotem do tego czegoś. No dobra. To zaraz sobie tutaj gdzieś przybijemy do brzegu. O! Już się zatrzymało. Na kamulcach. Tak, beczka jest uszkodzona, ale nie dlatego, że w coś wpłynąłem, tylko jak chodzę z tym toporkiem w ręku, bo nie mam miejsca w kieszeni, to po prostu pacnąłem niechcący toporkiem i się uszkodził. Więc pewnie bym musiał wziąć teraz młotek i naprawić. O, w ten sposób. Dobra. A ja w tym czasie idę na razie pociąć tutaj deski. Okej. Oczywiście przy pauzie kucanko, słowiański przykuc. Chcę się pić. Dorobiłem sobie drugi taki ten... Jak to po polsku nazwać? Zabrakło mi słowa. No, maszynkę do robienia wody. To się napijemy, nie to. To, jeszcze nam się chce pić bardziej. To stąd też wypijemy.
Tych roślinek sobie tutaj dorzucimy, żeby to się nam produkowało ładnie. I okej. I z tych desek, które naciąłem, wyprodukowałem sobie takie coś, widzicie? Taka półka na skrzynki, ona się snapuje do tych podłóg. Także to nie jest element wolno stojący, tylko jakby przytwierdzony do tratwy. Tak samo jak tutaj te elementy się snapują, tak samo to. Więc mam nadzieję, że to będzie pływało normalnie. Mieszczą się tutaj trzy skrzynki. One wszystkie są teraz puste. No i mam zamiar z takim czymś popłynąć teraz znowu na jakąś wyspę, żeby znaleźć więcej drewna. Znaczy drewna, więcej tych kłód sobie naścinać. No i teraz mieć jakiś przyzwoity bagażnik, w którym będę mógł to przewieźć. Skoro już wiem, że te belki normalnie się mieszczą do kieszeni, to mieszczą się też do skrzynek. Czyli tutaj będę mógł wsadzić 9. 9, tak, dobrze. 9 tych pojedynczych belek. Plus coś może jeszcze w kieszeni bym nabrał. I mógłbym jakąś wyspę wykosić i to przywieźć. No dobra. Wyrzućmy. To jest pusta skrzynka już. Wyrzucimy tutaj z tych skrzynek. Ja sobie trochę ich opróżnię i jeszcze wezmę skrzynki już sobie w kieszeń na taką wyprawę. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Trzy takie skrzynki. 9 na statku, 9 w kieszeni belek. Plus może coś jeszcze mi się przyda tutaj w kieszeń wziąć. Niech tak będzie. I właśnie zachodzi słońce. Dobra, mam siekierę, mam to. Okej, więc w międzyczasie sobie zetnę trochę tych juk. Niech to sobie leży, a tam niech rosną sobie na drzewku nowe.
Ile tego upada dokładnie? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Ja mam wrażenie, że jak zbierałem z krzaka, to było 5. Albo źle policzyłem, albo coś zgubiłem, albo może te takie hodowane są bardziej wydajne. Tak naprawdę wszystkie, myślę, są tak samo prawdopodobne opcje. Dobra, czy tutaj mogę też ściąć te? Tak, też one odrosłe. To je zetniemy. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok, czyli... To wychodzi na to, że źle policzyłem po prostu. 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6, 7? Ok. Dobra, i się zrobiło ciemno, dlatego ja idę się położę tutaj. I jak znowu będzie trochę widniej, to wtedy wypłyniemy. Wow. Dobra, to niech się tutaj robi. Ja nie spojrzałem na zegarek, pewnie jak się obudzimy, to będzie jeszcze cały czas noc. A nawet nie. Okej. Głodni jesteśmy. Jeszcze trochę ryby mam. Dobra, jesteśmy prawie całkiem najedzeni. Napijemy się bardziej. Okej. Parę tych listków weźmiemy, żeby dołożyć. Jeszcze za mało. Dobra. Mam kompas, mam siekierę. O, 14% siekierki tylko. Dobra, jak ona jest taka na wykończeniu, to co ja potrzebowałem tej lepszej siekiery? Może byśmy sobie taką zmajstrowali, z taką lepszą popłynęli. Ona była gdzieś tutaj. Potrzebujemy, sznurki skóry i stone tool.
Stone tool możemy zrobić, to jest jeszcze tą skórę. Skórę chyba gdzieś mieliśmy jeszcze, tak. Dobra. I mamy taką lepsiejszą siekierkę, która teraz jest 100%. Tam to już było na wykończeniu, ale wykorzystaliśmy ją do zrobienia takiej lepszej. Okej, będziemy szybciej ścinać teraz drzewka. No dobra, w ogóle 25 minut. To chyba w tym odcinku to będzie koniec. A w następnym, jeżeli będę na nowej wyspie, to wam to pokażę. Jeżeli trafię na którąś z tych, której byłem, to po prostu przywiozę tutaj drewno i będziemy coś dalej robić na miejscu. A dzisiaj dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!